Często słyszy się o saunach na podczerwień, nie można w nich robić naparów, nie można się w nich położyć i jest jeszcze kilka innych wad tego typu. W tym filmie omówię najczęściej wymieniane wady saun na podczerwień i sprawdzimy, dlaczego wiele z nich już dawno nie jest aktualnych. Jedną z najczęściej wymienianych wad jest to, że nie można robić naparów w kabinie na podczerwień. Brak wody na kuchence, brak pary. I to jest dokładnie to, co większość ludzi kocha. Na szczęście SuperSauna znalazła na to rozwiązanie. Sauna łączona, dzięki temu zyskujesz zalety podczerwieni i możesz zdecydować się na infuzję. W ten sposób masz to, co najlepsze z obu światów. Kolejną często wspominaną wadą jest zbyt niska temperatura w saunie na podczerwień. Większość saun na podczerwień osiąga temperaturę pięćdziesiąt do sześćdziesięciu stopni, a dla wielu osób to po prostu za mało. Na szczęście technologia nie stoi w miejscu i SuperSauna opracowała model z funkcją detoksykacji, który osiąga nawet siedemdziesiąt pięć stopni. Często ludzie mówią też tak, ale nie mogę się położyć w kabinie na podczerwień. Są one często zaprojektowane tak, by były kompaktowe. I oczywiście trzeba siedzieć przed panelem, aby w pełni wykorzystać zalety podczerwieni. Na szczęście są też większe sauny, w których można siedzieć w zrelaksowanej pozycji lub nawet się położyć, ale mimo to zalecamy, aby najpierw przez piętnaście minut posiedzieć przed takim panelem, by optymalnie wchłonąć promienie podczerwone. A potem możesz się jeszcze wygodnie położyć lub oprzeć. Czy podczerwień nie jest szkodliwa? Nie, podczerwień wcale nie jest szkodliwa, a wręcz terapeutyczna. Jest również stosowana w szpitalach i gabinetach fizjoterapeutycznych. Brak promieniowania U V, brak szkodliwego promieniowania. Czasem mówi się też, że sauna na podczerwień to nie jest prawdziwa sauna. Prawdopodobnie wynika to z faktu, że większość saun na podczerwień nie nagrzewa się aż tak bardzo. Ale właśnie dlatego rozwiązaniem jest wybranie modelu z funkcją detoksykacji. Ten model osiąga nawet siedemdziesiąt pięć stopni i naprawdę daje odczucie tradycyjnej sauny. Jesteś ciekawy naszych saun? Zajrzyj na naszą stronę internetową lub odwiedź nasz salon, wtedy możemy pokazać Ci wszystkie modele.